Hej kochani, Mazury witają. Zobaczcie, gdzie jesteśmy. Patrzcie, jak te ładnie mleczyki wyglądają. Jest normalnie taka zielona płachta rozłożona na polu. Cudownie. Normalnie kocham Mazury. My idziemy kopać razem ze szwagrem. Ale zobaczcie, jakich mamy pomocników. Pomożecie? Pomożemy, pomożemy. No, no tak, oni chcą kopać, nie? Pewnie zryją razem z nami pole. Dobra. Działamy i widzimy się za chwilę. Szwagier gania krowy. Pieseł sobie tam się tarza. A on też będzie pomagał kopać pewnie, bo to dobry jest gagatek. Ale co? Chciałbym pokazać wam ogólnie, co znalazłem wczoraj na moim polu, tam gdzie wcześniej byłem z Adim. Zobaczcie, tutaj światło mi zasłania. Jedna, druga marki tysiąc dziewięćset pięć. Ogólnie usiądę sobie chyba. Oj. Stan jest... To ogólnie moje pierwsze sreberko. Stan jest bardzo fajny. Miennica A, tak jak widzicie. Także może to jakiejś wartości wielkiej nie ma, ale dla mnie jest wartość potężna. Bo to było moje pierwsze srebro. Druga moneta. Bardzo zdezelowana. Może uda mi się ją uchwycić. dwieście marek. Doszliśmy razem z teściem. Ona ogólnie była zgięta na pół. Pewnie ją ktoś przeorał, bo to jednak pole orne było. Z drugiej strony trochę lepiej wygląda. No. Ptaszysko jest, nie? Także. Co więcej. Zaczynamy kopać, nie młody? No, heja wszystkim. No ogólnie poznajemy sygnały, ale no taki przyjemny, także co, będziemy działać, nie? Zobaczcie. Człowiek całe życie uczy się na błędach, nie? No ale jak przekopię tony ziemi, no to w końcu coś będę. Chociaż może tak do końca nie jest, bo tam zawsze się kopie, nie? <laughs> Dobra, jedziemy dalej.
Nie wiem jak wy, ale ja kocham mlecz, kocham ten kolor. Znaczy mlecz, to chyba na to się nie mówi mlecz, tylko to jest jakiś tam mniszek. Bo to są dwie różne jakby rośliny, one bardzo do siebie są podobne. Aczkolwiek gdzieś tam ostatnio wyczytałem, że to jest mniszek. Ale kolor jest po prostu super. Patrzcie na to. Faktycznie jest gorąco. <laughs> Nawet krówki do wody się pakują. To może i my zaraz się wpakujemy, nie? O, rodzinka pojechała, bo teraz u teścia tam byli w odwiedziny. No i tak to wygląda. Kopiemy dalej. Ryję jak dzik. No i znalazłem. Ale co to jest? Kurde, nie mam pojęcia. Weź podaj mi tą. Czekajcie, zaraz się przełączę, wam pokażę. Nie wiem, nie znam się. Zarobiony jestem. <laughs> Nie wiem, co to jest naprawdę. Taki tam koreczek od czegoś. Ale fajnie, fajnie tak sobie pokopać. Patrzcie. Był taki piękny sygnał. No a tu kawałek takiej blaszki aluminiowej. Ale zobaczcie, co jest najlepsze. Jak to kurde zryte. Oj, teściu nie będzie zadowolony. Patrzcie, jak kopacz młody zasuwa. Dawaj, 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 gonię cię, gonię cię, gonię cię. Jest, kurde, czarny koń programu. Przybiegł. Oj, muszę wam powiedzieć, że on się tak do kopania rwie, że to jest po prostu poezja.
Tata, pokaż, że krowa jest tam. Tata, pokaż, że tam jest krowa.
To jest poezja. Czy można taki młody narybek zarazić? Kurczę, pięknie jest, naprawdę jest pięknie. Znowu taki ciekawy sygnał. Aczkolwiek po raz kolejny nie wiem, co to jest. Fajnie biło, ale, ale się skończyło. <laughs> No i patrzcie, jest monetka tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt sześć. dwadzieścia groszy P R L. Pozdrawiam króla P R L-u. Patrzcie, nie byłby to odcinek bez Polmosa. Dawaj, synek. Patrz ta ludzie i się uczcie. Nie wiem, co to jest.
A czekaj, oczyś to zaś...
Po raz kolejny, ale...
A te, to jest zasłona do wozu drewnianego.
O, właśnie. Teściu mi tu tłumaczy, że to jest...
Klosz. To jest klosz taki na tabor. Tam się zamykało, to i zaciskało.
Także macie, nie? Pokaż tutaj. Pokaż, synu. Tak, i syn znalazł pierwszą łyżkę.
Kurczę. To znaczy element łyżki. No to co? Smacznego. Tak. Moje kopanie powoli dobiega końca. Ale powiem wam, że nie wiem, odłożę te swoje fanty. Zobaczcie. Ja chyba więcej nic wam nie muszę mówić. Słoneczko świeci. Na krótki rękaw jestem ubrany, a jest tak cieplutko. Mazury to jest tak piękna kraina, że po prostu ja jestem w niej zakochany. Tym pięknym akcentem żegnam się z wami, kochani, i do następnego. Trzymajcie się cieplutko, cześć.